Dobra, siema. Lecimy z kolejnym odcinkiem. Lecę do dżungli, bo jestem drugim pikiem, wyjebam na wszystko. Jestem stąd. Tristana Warwick. Chyba wezmę... Dwa jeszcze nie grałem. Znaczy na filmiku, więc... Aha, zbanowano, nieważne. To nie zagram. <laughs> Lee Sin. Ostatnio trochę grałem, więc w sumie nie. W sumie trochę nie. <laughs> Aha, Boże, czemu ja tego nie wyniosłem? Ale bez sens. Czegoś nie daje na maksa, tylko... Albo nie. Nie będzie tak. Nie. O. No i zajebiście. Okej, włączę filmik dopiero po ładowaniu z postaci. Gram na Kha'Zixa w dżungli. Spoko. Spoko. Spoko, może być. <laughs> Ciekawe jaki jest teraz ten Kha'Zix po tych nerfach. Jak gość będzie ewaluował Q pierwsze, no to będzie problem, ale jak będzie dalej szedł W, to będzie odrobinę słabszy. Mam nadzieję, że tak zrobi. <laughs> Ashka. A, the carry. Oh, so bad. Janna. Fajnie, fajnie. A topie Sion. Sion. <laughs> Sion. Strasznie mocno teraz grają ostatnio. Tylko nie wiem, czy by mocno na Warwicka. Mi się wydaje, że raczej nie, ale zobaczymy. No dobra, lecimy. Będą playsy.
Zobacz, a on to pierdoli, obrączką otwiera browar, mówiąc kurwa rap to treść. I sam powiesz, że to prawda, pierdol te przewózki w łeb. Weź znów jakiś truskul na...
O kurde, zjebałem. <laughs> Oj. Moja playlista wróć do mnie. Dziwko. O jest. Zajebiście, jeszcze ta jest strona. Nie, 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 nie. No what the fuck?
Witamy, jesteśmy dzisiaj z Solarem, który jest świeżo po wydaniu swojej solowej płyty, a nasi...
Dobra, nieważne, zaraz zamknij mordę. Od pierwszego. A to dobra, to było pierwsze, jestem idiotą.
Witamy, jesteśmy dzisiaj z Solarem, który jest świeżo po wydaniu swojej solowej płyty, a nasi słuchacze pytają, co z kolejną płytą Solar Białas?
<laughs> Okej, dam tak.
Wiesz, tak szczerze to podzielił nas hajs i nie wiem, kto miał rację. Oceni nas czas, zawsze da się dogadać, ale kurwa nie z nim. Było coś do zrobienia, jemu urwał się film. On znowu ma beef, ja już pierdolę te wojny. Wszędzie jeżdżę naokoło przez te popalone mosty. To było spoko 5 lat, ale już nie ma chemii. Zrobiliśmy 10 płyt, jesteśmy wypaleni, mamy kariery, ja wydam solo legalnie.
Ej, panowie.
Mixtape nakradzionych to jest co on sam ogarnie.
O co chodzi? Fanatycy do mnie. Cwele, już. No, dziękuję. Bardzo miło z waszej strony.
Tak się rozpierdala system. Szanuję go jako artystę, człowieka nie. I tak długo go znosiłem, doczekał się. Nawet jak się rozejdą nasze ścieżki, patrz ile zrobiliśmy, nie ulegając presji. Mamy za co się szanować do końca życia, nawet jeśli to będzie nasza ostatnia płyta. Nawet jak się rozejdą nasze ścieżki, patrz ile zrobiliśmy, nie ulegając presji. Mamy za co się szanować do końca życia, nawet jeśli to będzie nasza ostatnia płyta.
Podam Solarowi rękę, ale kolejnej płyty nie będzie. I tak dostał wiele ode mnie. Przyprowadziłem go na szczyt, byliśmy ziomkami. Choć nagrywanie z nim tu wszyscy mi odradzali. Ale teraz pora przestać, bo w paru kwestiach tak się różnimy, że się czuję, jakbym jego nie znał. To nasza 10. płyta, niezła kolekcja, ale solowo on wypali się po paru wersach. Po co dziś wyciąga rękę do naszego wroga? Nagle szanuję go za to, za co Go nie szanował. Widzę, jak mu spod kontroli wszystko się wymyka. I mnie boli, że to dzisiaj zwykły hipokryta. Pamiętam czasy, jak nas rozpierała duma. Stworzyliśmy nowy styl, w chuj ludzi to kuma. Teraz gada, że na beat ze mną ostrzy rymy. Zobaczymy, czy je solo dojdzie do platyny.
Nawet jak się rozejdą nasze ścieżki, patrz, ile zrobiliśmy, nie ulegając presji. Mamy za co się szanować do końca życia, nawet jeśli to będzie nasza ostatnia płyta. Nawet jak się rozejdą nasze ścieżki, patrz, ile zrobiliśmy, nie ulegając presji. Mamy za co się szanować do końca życia, nawet jeśli to będzie nasza ostatnia płyta.
O, zajebiście. Okej, nieważne. Tak wypadły z tego flasha, no ale... Jolo. Ale jest okej. Nie wiem, po co ten Swain tutaj, no ale nieważne. Jak on roamuje na trzecim levelu, to nieźle będzie. <laughs> Chyba że masz taki problem na lane. Nie no, to jest zbyt risky, ja nie idę. Jebie mnie to. Spierdalaj, Swain.
Gramy, olejmy jutro, potem time of your life. To, co teraz czuję, wyraża tamten teledysk.
Oj.
Rap to przemysł, ale też zwykłe ludzkie emocje.
Tego nie było.
I to one mnie niosą jak jakąś kurwa wyrocznię. A mówiłem, że popełniam błędy, na cmentarz chodzę z kacem. Przez alko przegram wszystko, Ten chłopaczyna, co mnie niesie, płacze po stracie, bo drobny sekret też mu położył ojca przed czasem.
No wait, cofnę do bazy. Nie mam HP. To było samobójstwo.
Pani wielką miłość, chciałaby moją rolą odjechać za horyzont. Kolejny typ przejara freestylem po maksie. Przyszedł tu, bo go rozjebał mój punch F16. Jak znasz mnie, to wiesz, że opór nienawidzę tych, co plują na Warszawę. A high life to ich życie, tak samo ma ten typek, co mnie właśnie podał dalej.
W ogóle nie rozumiem, o co chodzi na Sionie, że on na pierwszym levelu, jak typ zaczął na przykład z Longswordem, albo nie ma po prostu nic defa, dodatkowo, to on wali po 100 z autoataku, no to jest pojebane. Kurwa, Ryze tyle nie bije, nie no, Ryze tyle bije z Q. No to kurwa, Q a autoatak to jest trochę co innego. Przy on jeszcze 200 damage'u napierdala z... To jest, no tego stuna, nie wiem, co to jest spell, który znaczy. Okej. Żeby ulta mieć, żeby robić jakieś place'y, no.
Solary ma mi to za złe, ale jakie by nie były, zawsze skaczę z brzegu na brzeg. Pierdolona duma odpycha ludzi ode mnie. Za bardzo wierzysz
Ta, trzeci level i czwarty.
Nie tylko ty.
To nieźle. Jestem do przodu.
Tylko sny. Zawsze tak będzie. Rap to narzędzie, co zmieniło bieg historii.
Chciał szósty level, zanim zgankuję bota, bo nie lubię tak ryzykować. O! Ktoś jest ślepy.
Tylu ludzi tak samo myślących i właśnie te refleksje dopadają mnie przy graniu. Jeśli chcecie nam pomóc, to
Zanieście nas do baru!
Dobra, Syndra, już uspokój się. Zaraz będzie red. Znaczy zrobię golemsy, zrobię jakiś chujowy gang na bota i idę na golemsy. Boże, na red buffa. Dobra, nadchodzi chujowy gang incoming. Nie, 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 to... Jest. Oj, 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 oj. Autoataki. Autoatak power. Dobra. What? O co tu chodzi? O co tu chodzi? What the fuck? Uuu, dobrze. Nie wiem, ten flash był chyba niepotrzebny, mogą żyć poty, ale nie wiem, czy w sumie i tak bym padł. Nie miałem energii, tak to bym ją zabił. Ale się tego nie spodziewałem, ładnie zagrała Tristana.
Jeszcze przed chwilą był tu klub pełen ludzi, ludzi w
To nie trafi ten arrow na bank.
furii we dwóch. Latałem nad publiką jak
Ale fajnie wyglądał. <laughs> Ej, mam szósty level zaraz. Zajebiście, zajebiście.
Biała zasnął na fotelu. Myślę, czy to dobrze, że nie ma nas chłopakami na melanżu gdzieś w tamtym hostelu. Wracam do życia na wojnę z bezsennością i się wyspać jest na waszych dłoniach.
No nie, nie do końca o to mi chodziło.
Na waszych dłoniach. Na waszych dłoniach.
Może zrobię jeszcze jakiś zajebisty gank tym razem. Taki zajebisty, kurwa, zajebisty po prostu, no. Na bot lane. Taki trochę offensive. No defense, only offense.
Whee! Chujowy był ten insekt, ale nie myli z insektem. Ale trudno no. Nie był w sumie potrzebny i tak mogłem wykopać. I mogłem zrobić od razu tego insekta. Ale zapomniałem, że mam warda. Nie, jak nie mam sightstone'a, to zawsze mi się tak wydaje, że ja tego warda nie mam. Nie wiem. Nieważne. Okej, dostałem asystkę. No przecież ci to spuszuję, chodź! Jaki debil. Nie rozumiem, o co chodzi. Dobra, 15 sekund do ulta, wtedy zrobię gank. Chyba nie trafię, no wiedziałem. Aj, bo <laughs> śmieszy ja. Nieważne. Oj, oj. Warderino. Ej, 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 ej. Nie wiem, czy on roamuje, czy o co chodzi. Jebać, nie mam warda, chcę warda. I chcę iść na botlane bardzo. Chcę kille. Skurwysynu, dawać moje kille. Gdzie to jest? Dawaj mi kille. O, botki. Dawaj, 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 dawaj. Okej. Co tam się dzieje? O co chodzi? Co to był za troll najgorszy na świecie? Tracimy wieżę na topie i na bocie. Nie, na bocie nie. Najbany. Najbany to do domu, XD. O kurwa. To był bardzo dobry ward. Tylko nie zdążyłbym i tak z tego zsiąść. Kurwa, no to poszedł taki troll, że chyba bardziej się nie dało sterować. Zroamować, wypierdolić się, stracić tureta. Aj. Ten Swain jest chujowy. W 11 minucie jakoś traci towera, no to nieźle. Bo robię jakieś chujowe roamy. Nienawidzę takich midlanerów, to jest po prostu takie gówno najgorsze. Wow, 9. level.
Jestem pewny ziom, moje życie to spacer po linie.
O! O co chodzi?
Jaki może być lepszy prezent dla bliskiej ci osoby?
Kurwa, co ty jesteś? Ty śpisz, człowieku? O co chodzi?
Mnóstwo ulubionej muzyki.
Czemu oni mnie biją w dwójkę, a ten patrzy? O co chodzi?
Spotify Premium Card zapewnia dostęp do nieograniczonych zasobów muzyki na wszystkich urządzeniach.
Last hituję. W sumie nie wiem, czy on last hitował. O, ktoś tu jest chyba najebany.
Pełna kolekcja ulubionej muzyki w dowolnej chwili. Miłego. Aby podarować muzykę,
Co to miało być? Gość mnie ultuje, stoję w miejscu, nie mogę się ruszyć i ten typ tak samo, kurwa, last hituje miniony. Ostro. Ale co mam narzekać? Jestem w goldzie, tak? Czy tutaj. Nie będę flamił gówna, że jest gównem, no wiadomo. <laughs>
Grobie, znowu pierdolisz, że tego nie zmienisz. Cały czas skupiasz się jedynie na tym, choć drugą stoisz tu twardo na ziemi. Wszyscy są kurwa zmęczeni, boli ich tryb życia, 7:15.
O.
W sumie jak rap by mi nie dał się lenić, sam bym się chyba tu kurwa pochlastał. Trzeba coś robić, nie znam
Może to było też zbyt agresywne, ale nie wiem, no. Chciałem go wykopać do Siona, tylko trochę nie pykło. Od razu cały fokus poszedł na mnie, mimo że nawet nie byłem pod turetem. Poszedł ult. Zero pomocy od tego, od mojego toplanera. Wyjebka. 100%. Czy ja rozumiem, jakbym był słaby, w sensie, że nie mógłbym nic zrobić, ale ten typ ma damage i w ogóle. O, właśnie tam jest mój kill. Okej, Leona wiedziałem, ale Kha'Zix? O Boże, kurwa, no tam nie było blue buffa, to z jakim chujem on się tu znalazł? Ja pierdolę. To Tristana już sfidowana. Będzie carry gaming? Nie sądzę. Słaba gra, wszystkie kille, które miałem, oddawałem. Niepotrzebnie chyba. Brak mi teraz tego damage'a trochę. Pierdolę, oni grają tak agresywnie obydwoje, że tam pewnie...
Przyszedłem wtedy na pierwszą bitwę, zestresowany złapałem za majka i wiesz, jakim się zakończyła werdyktem. Publika Znała moją ksywkę, bałem się, że nawet jedna osoba nie krzyknie. Zostałem zjedzony, no i opierdalał wstyd mnie. Tak jak oni, nie wierzyłem, że mi kiedyś wyjdzie.
Bo 100 razy byłem na granicy jak Cieszyn, miałem wszystko pierdolnąć, już nic mnie nie cieszy. Nade mną ludzie z łopatami, nikt nie trzyma liny, proponują tylko wódkę.
Skurwysyny.
Blachy na odmów, nie flachy, w żołądku mi trzeba, trzeba. Z porażki wniosków nie da wyciągnąć się w trybie melanż.
Co my zrobimy? Wyewoluował W. No, według mnie to się nie opłaca, ale no dobra. Wow. Chciała uratować.